Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku znowu testujemy pistolety z chińskiego. Ja wiem, że w tej serii powstało naprawdę niewiele odcinków, ale odcinki te osiągnęły rekordowe liczby wyświetleń i oglądacie je do dziś, mimo że parę lat już mają. Dlatego właśnie dziś postanowiłem wrócić do tematu. Jeżeli ten odcinek się przyjmie i będzie się wam podobał, seria ta będzie mogła na stałe wrócić na kanał. Dzisiejsze repliki są do 100 zł, do tego również w chińskim zakupiłem kulki 2000 sztuk za 18 zł. Ja wiem, że zaraz mi powiecie, że te kulki się do tych replik nie nadają, nie ma tu nawet podanej ich gramatury, prawdopodobnie będą się rozpadać, no ale jak wszystko z chińskiego, to już wszystko. Najdroższa replika za stówkę to MPK-C18+, 100% metal, to się okaże. Replika jest marki Mad Group. Rozpakujmy to sobie. W zestawie oczywiście rozpałka do grilla, mała tarcza i cała reszta pudełka. Brakuje tu kulek. Jest na nie nawet miejsce, ale trudno, i tak kupiliśmy całe opakowanie. Jeśli chodzi o sam tłumik, to mam wrażenie, że ten gwint jest jakiś trochę krzywy i jest to 100% plastik, a nie 100% metal. Sama replika prezentuje się w taki sposób, jest ona dość ciężka. Jej góra wykonana jest z metalu, reszta już z plastiku, także nie wiem, gdzie jest te 100% metal. Co do magazynka. Ewidentnie ma on sztuczny obciążnik, który nie jest jakiś bardzo ciężki. Sama replika też swoje waży, tam też są pewnie jakieś obciążniki. Tak się prezentuje magazynek nabity, mieści on 12 kulek. Odgłos przeładowania całkiem spoko, sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Działa i jest mocniejszy, niż się spodziewałem. Kolejna replika 99 zł, trochę rozwalona, ta jest już 18+. Rozpakujmy to sobie. No i tutaj w pudełku oprócz kulek brakuje również tłumika. Szkoda, że nie zobaczyłem tego w sklepie, ale tak jakby były te pudełka zamknięte i nie było do nich za bardzo dostępu. Szkoda, bo na pudełku ewidentnie ten tłumik jest. Ta replika prezentuje się już trochę porządniej. Jest ona naprawdę wykonana z metalu. Jedynym plastikowym elementem jest rękojeść, ale wszędzie dookoła jest metal. Spust również metalowy. Magazynek już plastikowy, bez obciążnika. Mieści on mniej, bo tylko 9 kulek. Przeładowuje się ją znacznie ciężej niż poprzednią, znaczy to, że sprężyna jest mocniejsza, albo czy po prostu gorzej to chodzi. Oddajmy strzał. Fajnie, wygląda to obiecująco. Trzecia w kolejce replika to MPK-688 za 90 zł, również niby 100% metal. Są rozpałeczki, tutaj również nie ma tłumika. No co jest z tymi Chińczykami? Replika jest zdecydowanie najcięższa ze wszystkich, najcięższy jest element rękojeści, także pewnie są obciążniki, bo również na górze mamy metal, a na dole już plastik. Tak się prezentuje magazynek, jest on bardzo ciężki, w całości metalowy, to by wyjaśniało, dlaczego ta replika jest taka ciężka. Do tego magazynka udało mi się zmieścić aż 16 kulek, także jest naprawdę nieźle. Przeładowuje się również dość ciężko. Czy mocniejsza do poprzedniej? Tego nie wiem, to sprawdzimy w testach. Spust plastikowy, tu już wszystko plastikowe. Dziwnie w oczy rzucają się te metalowe śruby na rękojeści. No ale cóż. Ostatnia najtańsza replika 65 zł, MPK-C11. Tutaj znowu nie ma kulek, są rozpałki. Ta replika prezentuje się naprawdę ładnie, znowu w całości wykonana jest ona z metalu. Jedynie rękojeść jest plastikowa. Tu wszędzie dookoła, zobaczcie, jest metal. Oprócz oczywiście magazynku. Jest on plastikowy i bardzo malutki, nie wiem, ile tu wejdzie, z 6 kulek. Magazynek też nie ma tej blokadki na dole, także trzeba cały czas go trzymać. Tamte trzy poprzednie miały. No i tak jak się spodziewałem, magazynek wystarczył nam na zaledwie 6 strzałów.
Tak brzmi przeładowanie. Strzela całkiem mocno. Jednak mimo tego, że wszystko jest metalowe, oprócz rękojeści, to niestety spust również jest to plastik. Szkoda. No dobra, obejrzeliśmy już wszystkie repliki, także czas na test celności i przyrządów optycznych, a następnie przejdziemy do testu mocy. Bardzo chciałem dla Was przeprowadzić te testy na dworze, niestety dzisiaj śnieg wszystko zasypał i musimy to zrobić w studiu. Przygotowałem nam, słuchajcie, tutaj stanowisko strzeleckie. Test będziemy wykonywać z około 8 metrów. Na początek C18 oddamy sobie 3 strzały. Na drugi rzut leci nasz VIOLENT. Czas na 688. Na koniec nasza najmniejsza C11. No i cóż, podsumowując, zdecydowanie najgorzej ze wszystkich replik wypadł nasz VIOLENT. Tak czy siak tutaj powtarzalność strzałów była, tylko za pierwszym razem celowałem wyżej i kulka nie znalazła się na tarczy. Tak czy siak strzały te są w miarę obok siebie. O wiele gorzej pod tym względem jest z naszą C18. Tu, tu, tu. Miałem wrażenie, że za każdym razem ta kulka leci w inną stronę, być może przez ten tłumik. Może on w jakiś sposób tą kulkę przekierowuje. No ale tutaj było słabo. Nasz 688 strzela trochę niżej. Trzeci strzał próbowałem oddać wyżej, ale jak widzicie, mi się to nie udało. Znaczy jest on wyżej, ale dalej od środka. Tak czy siak tutaj ta powtarzalność również występuje i po paru lekcjach można zacząć trafiać w środek. Zdecydowanie najlepiej wypadła C11. Tutaj chyba nic dodać, nic ująć. Oczywiście były to moje pierwsze strzały z tych replik. Gdyby dla każdej z nich poświęcić chwilę i wystrzelać parę magazynków, to na pewno można by dojść do perfekcji. No może poza tą C18. Tam naprawdę jest źle. Ja strzelałem z tych replik po raz pierwszy, no i tak w zasadzie przecież o to chodzi w tym teście. Ma on sprawdzać dokładność przyrządów optycznych, a nie w jaki sposób muszę skorygować ich błąd. No i przyszedł czas na test gluta. Żelatyna będzie dobra do porównania mocy tych replik, jednak w żaden sposób nie określimy ich wartości. Jeżeli ta seria miałaby na stałe powrócić na kanał, to obiecuję i do nowych odcinków zakupię profesjonalny chronograf. Ale tym razem skorzystamy sobie jeszcze z naszej żelatynki. I bardzo proszę, nie porównujcie tych wyników z żelatyną do wyników z poprzednich odcinków, bo pamiętajcie, że ta żelatyna za każdym razem może mieć inną gęstość. Delikatnie w te czy we w te. To jest dobre do jednorazowego porównania, tak jak właśnie teraz to robimy, ale nic poza tym. Na początek oczywiście nasza C18. 3,5 cm. Teraz VIOLENT. Około 2 mm dalej niż poprzednio. Teraz 688. Ładnie, 4 cm. Na koniec C11. Tutaj najgorzej, 2,5. Tak czy siak wyniki te są do siebie dość zbliżone i nie ma między nimi jakichś drastycznych różnic. Ostatnim testem, jaki dziś przeprowadzimy, będzie test pomidorka koktajlowego. Pamiętacie tą replikę? Zobaczcie, co robiła z tymi pomidorkami.
Zacznijmy od najsłabszego zawodnika, czyli od naszej C11. Spektakularnych efektów nie było. Tu ląduje drugi pomidor, teraz VIOLENT. 688. Została nam jeszcze C18. No i tak jak było to do przewidzenia, pomidor z 688 jest tu najbardziej rozwalony. Mam całe tło obryzgane pomidorami, ale efekty nie były wcale tak spektakularne. Przecież tamten karabin takiego pomidora rozwalił w drobny pył, a był on znacznie tańszy, bo kosztował zaledwie 55 zł. I oczywiście macie rację, było to parę lat temu, wtedy ceny były zupełnie inne. Natomiast trzeba też powiedzieć, że jakość wykonania tego karabinu była stosunkowo słaba. Oferował on naprawdę dużą moc, przy niestety znikomej jakości wykonania.
No i cóż, podsumowując ten test, uważam, że z dzisiejszego zestawienia najciekawszymi replikami okazała się oczywiście nasza 111. Naprawdę fajnie wykonana metalowa, dość celna, z minusów jej słaba moc, plastikowy spust oraz bardzo mały magazynek.
No i ta 688 jest również warta uwagi, jest dość mocna, z celnością można dojść do wprawy. Z minusów to, że tylko góra jest metalowa, reszta plastik, również z minusów te śruby na rękojeści. No a z plusów mega potężny magazynek, który jest cały metalowy.
Jeśli chodzi o Violenta, to zawiodłem się na nim, bo naprawdę bardzo ładna jakość wykonania, również cały z metalu, nawet spust ma metalowy, ale wypadł on w naszym teście tak średnio. No i ta C18, z niej jestem najmniej zadowolony, również jest ona wpół plastikowa, spust plastikowy. No ale słuchajcie, przypominam wam, że te repliki kosztowały wszystkie do 100 zł. Są to bardzo tanie repliki, więc jak na tę cenę, to i tak wypadają całkiem nieźle. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o tym zestawieniu i czy wybralibyście C11 czy 688. Jeżeli odcinek się spodobał i chcecie, aby ta seria na stałe wróciła na kanał, to koniecznie informujcie tą łapką w górę. Jeżeli odcinek się przyjmie, to naprawdę chętnie będę dla was nagrywał więcej replik, również tych droższych. A na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.